Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku serii Pokaż co potrafisz. Zapewne ktoś teraz napisze: Faja, za dużo tych Pokaż co potrafisz, Faja, za dużo tych jubileuszy. Być może macie rację, ale cóż, tyle powtórek mi wysyłają widzowie i naprawdę dużo bardzo powtórek mi się podoba, no i chcę wam je pokazać, mimo to, że można powiedzieć już trochę wam się to nudzi, no ale cóż, można powiedzieć, byłem pierwszą osobą pokazującą powtórki, no i non-stop pokazuję te powtórki, no nie wiem dlaczego się tłumaczę, no ale tak tylko mówię. A jubileusze, no cóż, uwielbiam jubileusze, ponieważ no jest to fajna sprawa, poznanie wielu graczy. No fakt faktem macie rację, że powinienem robić coś jeszcze. Mam nadzieję, że oczywiście coś jeszcze będę robił. W tym odcinku zobaczycie czechosłowacki Medzik 10 poziomu, TVPK T50/51, a gracz, który wysłał mi powtórkę, to Marcin. Cześć.
Cześć wszystkim.
Słuchajcie, no ta bitwa, cóż, to będzie taka trochę, można powiedzieć, ostrożna gra tym czołgiem, bo tak naprawdę tym czołgiem należy grać ostrożnie. No i cóż, porównywalny Medzik do Batchata, ale no niestety z biegiem czasu jednak większość graczy uznała, że Batchat jest lepszy. Dobra, ale Marcin, bo Marcin zapewne, nie?
Tak, zgadza się.
A te cyferki 1098 to jesteś październik 98 urodzony?
Nie, rocznik to 9,8, wiadomo, a dziesiątka to przypadkowa liczba.
Tak jest. Okej, no to cóż, jesteś w Plutonie z kumplem, no i zobaczyliście zapewne, że macie 20% szans na zwycięstwo. No i tak postanowiliście nie szaleć na początku, nie? Taki był wasz plan.
No dokładnie, zobaczyliśmy te procenty, to pomyśleliśmy, że najpierw trochę pokampimy, spróbujemy coś obić, a później no zobaczymy, co da się zrobić.
Mhm. Anioł trochę tam bardziej do przodu, widzę. No i cóż, czołg oczywiście czechosłowacki, który miał być lepszy niż Batchat, głównie z tego powodu, że no ten magazynek jest chyba lepszy, dlatego że Po prostu co 21 sekund przeładunek, no i między pociskami 1,5 sekundy, czyli można powiedzieć co 21 sekund wpadamy na czołg i zadajemy mu obrażenia w wysokości 320 razy 4 w kilka sekund. Ale no, okazuje się, że jednak w magazynkach nie jest tak bardzo ważny ten przeładunek między magazynkami, ale sam ten magazynek, więc Batchat, który jednak ma 5 razy 400, okazuje się być ciekawszy. A jakie jest twoje zdanie?
Wiesz co, Batchata nie posiadam, ale moim zdaniem TVP jest jedną z topowych dych w tym momencie.
Aha. Oczywiście dla osób, które potrafią wykorzystać właśnie grę na tym czołgu, czyli no dobra, co takiego fajnego jest oprócz tego magazynku w tym czołgu? Jakie są zalety i wady, twoim zdaniem?
Zalet to na pewno depresja. Nie pamiętam dokładnie, ile tam wynosiła, ale jest bardzo w porządku. I oczywiście prędkość. Bardzo mobilny czołg. A z wad moim zdaniem to jest wielkość tego pojazdu.
Mhm. No i można powiedzieć brak pancerza, bo jeżeli czasami w Batchata zdarza się nam zdingować, nawet na tyłku Batchata, no to tutaj chyba, żeby zdingować, no to nie wiem, musiałby być jakiś cud. Okej, sytuacja na razie, tak jak mówiłem, w miarę normalna, z tym, że jak widać przewagę już, jeżeli chodzi o czołgi i ilość HP mają przeciwnicy. No i widać, że mają też dwa skuteczne medy oraz tedeki. No cóż, więc nie ma co szaleć. No w takich sytuacjach wiadomo, nie ma co wyjeżdżać do przodu, bo to skończy się zapewne śmiercią. No więc cóż, trzeba poczekać, aż oni wyjadą, nie?
No dokładnie, czekaliśmy na jakiś błąd przeciwników, jakieś głupie wyjazdy i wyłapywaliśmy ich po kolei.
Tak jest.
Starałem się najdłużej trzymać te hapeki, bo wiedziałem, że później się przydadzą.
To jest ważna też sprawa, żeby właśnie w czołgach właśnie z magazynkiem trzymać tą ilość HP na drugą część bitwy, bo moim zdaniem czołgi z magazynkiem są, można powiedzieć, ważniejsze w drugiej połowie bitwy niż na początku, bo w drugiej połowie bitwy po pierwsze czołgi są już trochę pokąsane, a po drugie tych czołgów jest mniej, a po trzecie wiadomo już, gdzie te czołgi są, czyli można na przykład takim Batchatem czy Skodą wyjechać na dwa czołgi, na dwa, trzy czołgi i je zniszczyć.
Okej, więc cóż, no na razie tak widzicie, oczekujecie na błąd wrogich pojazdów. No i coś tutaj zaczyna już się pokazywać. Jak widać,
No głupio wyjeżdżaj.
no. Niby w tej chwili można powiedzieć, że słuchajcie, w przeciwnej drużynie są już 3 tedeki, jeden czołg ciężki, artyleria. Wy jesteście dwoma medami, jest podobna ilość HP, ta sama ilość czołgów. Może już dość tego oczekiwania. Tak może niektórzy by powiedzieli, nie? Ale jednak postanowiliście poczekać, tak?
No miałem jeszcze jakieś przeczucie, że coś tu może jeszcze przyjechać. Zobaczymy, jak się dalej potoczy.
Co powiedziałeś? Procity?
No i co? Kombinowaliśmy.
Przeczucie! Ja zrozumiałem procity, że... Nie, nie, oczywiście to był żart. Nie ma takich cheatów, że... O, ale jest grillek. No i cóż.
Niestety kolegę zabił.
Niestety kolegę zabił, a ty go nie zabiłeś. No i zostałeś sam z dwoma TDK-ami szwedzkimi oraz artylerią.
No tutaj się trochę wkurzyłem, bo koledzy i tak mi nie pomogą w ogóle w wygraniu tej bitwy. A tak to bym miał przynajmniej Kołobanowa.
Aha. No ale no cóż, no przecież nie będziesz ich prosił, żeby...
Go die, please.
<laughs> Dobra, czyli tu gdzieś jest ST i...
No był na mapie tu ostatnio pokazany. Szukałem go.
Tak jest. No jest. I nie trafił. No i teraz oczywiście, tak jak mówiłem, magazynkowce w drugiej połowie bitwy już po prostu mogą zaszaleć trochę. No i teraz pokażesz właśnie, jak fajnie z magazynka. Tu na początku nie wiedziałeś, gdzie go strzelić. No i
Tu już sobie powiedziałem, że nawet mogę przyjąć tą peskę, jak go skończę.
no jak widać,
No kolega nawet nie zdążył.
tak jest, kolega nie zdążył przekręcić wieżą. 3 tedeki i arta. Dwa szwedzkie tedeki cały czas gdzieś tam skampione. Więc cóż, możesz jechać po artę,
Tak też zrobiłem.
albo możesz szukać tych tedeków, bo tak naprawdę zostały tedeki no nie, z niezbyt dobrym kamuflażem. No, ten grill tam, ten kamuflaż ma taki jakiś, ale tak i tak nie za dobry.
Spokojnie 6 minut, więc jak widać... A! Nie wiem, czy mówiłem, że to mapa bagno, ale dobra. Jest to mapa bagno. Ale myślę, <laughs> że większość graczy zajarzyła. No i sobie tutaj jeździsz, zwiedzasz zamki bagienne. No i cały czas masz full HP. Oczywiście, tak jak mówiłem, jest to czołg miękki, są te deki z mocnymi działami, czyli szczególnie grill oraz E3 czy E4?
E3.
E3. Więc jeden nieuważny ruch i z tego full HP może się zrobić dupa. No to artyleria była tam i cóż się okazało? Za chwilę zobaczycie. Jest trochę w innym miejscu. <laughs> No.
Tu już mi pocisków nie starczało zwykłych, musiałem na złoto przeładować.
Oczywiście. Czyli trzy pociski zostały zwykłe, to są pociski podkalibrowe o penetracji 248, a pociski kumulacyjne są o penetracji 310. Ja już nie będę oczywiście mówił o różnicy między pociskami kumulacyjnych, bo jak ostatnio powiedziałem, to mnie opieprzyliście, że już nie mów, bo to pi, każdy wie. <laughs> No i cóż, zostałeś sam.
Tak jest.
No i teraz masz full HP, ale są trzy tedeki, z czego jeden twardziel. No i mamy tutaj jeden tedeczek, który na szczęście nie wiem, jakoś tam nie trafił, nie wiem, co on zrobił. Nie trafiał, oczywiście jakbyś miał może podkalibrówki, to byś bił mu w pierwsze kółeczko, ale wiadomo, kumulaki bije się w twardy pancerz. Zgadza się?
Tak, tu trochę spanikowałem i ten jeden strzał w gąskę mi zszedł.
Tia. Oczywiście przypominamy, w takich sytuacjach nie panikujcie.
Peski się kończą powoli.
No, trochę postrzelałem i...
O! I widzisz, przez ciebie dumę poczuł czeski zawodnik, który napisał Skoda wychraje, czyli po prostu tak powiedział, nie ma chuja na naszą Skodę, nie? No i jedziesz na tą E3, a tutaj zaraz będzie ząg. On your mark, get set i ząg i ząg. I ząg. No.
No, dobrze, że te hapeki miałem, bo tragicznie się mogło skończyć.
Czyli można powiedzieć, tak wspominałem, sytuacji full HP zrobiła się sytuacja trochę niezbyt przyjemna. No w tej chwili E3 macie na hita, z tym, że wiadomo, E3 nie ma dobrego kamuflażu, więc wiadomo też, że kapujący czołg ten kamuflaż ma jeszcze gorszy. Nie wiem dokładnie jak bardzo gorszy, ale nie mogę wiedzieć wszystkiego oczywiście. No i mamy trójkę. I tak nie wiedziałeś, kurde, wychylić się, nie wychylić się.
Nie, bo nie wiedziałem, czy żarówkę dostanę.
Aha. No i tak zerkasz, zerkasz, zerkasz. I kończysz. Powiem ci szczerze, że tak trochę szczęśliwie ten ostatni strzał. Dobra. No i cóż, bitwa mi się podobała, czy wam się podobała, to napiszcie. Najwyżej napiszecie, że fuj i niefajna.
No, niech tylko spróbują.
Mogą tak napisać, bo tak naprawdę niektórzy może wolą, że gracze walą bardziej ryzykownie czołgami, ale oczywiście, no cóż,
Nie no, żartuję, niech piszą obiektywnie, co sądzą.
jest to ryzykowne. <laughs> Gra ryzykowna jest ryzykowna, jakby to powiedzieć, nie? Dobra. <clears throat> Jeżeli chodzi o wynik, 9000 obrażeń, 9 zniszczonych pojazdów. Tam chyba po drodze mógłby być pól, już nie pamiętam dokładnie w którym miejscu. No i 1451 expa. No i tyle. To wszystko. Ja Tobie dziękuję. No i oczywiście może miałbyś ochotę kogoś pozdrowić.
Oczywiście, a więc pozdrawiam Plutonowych Krystiana, Magicznego Dawida i Anioła i cały klan PVS.
Zgadza się. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do zobaczenia.
Dziękuję.